Czy to możliwe? ZUS właśnie ogłosił podwyżki emerytur dla tych, którzy pracowali przed 1999 rokiem. Ale kto dokładnie dostanie więcej? Ile można zyskać? I czy trzeba coś zrobić, żeby otrzymać wyższe świadczenie? Mickiewicz tutaj, dzisiaj mam dla Was informację, która może całkowicie zmienić sytuację finansową wielu seniorów. Ale uwaga, nie wszyscy skorzystają z tej podwyżki. Jakie warunki trzeba spełnić? Czy twój staż pracy wystarczy, aby otrzymać więcej pieniędzy? Niektórzy już dostali większe emerytury, inni wciąż czekają. Ale dlaczego? Co ZUS bierze pod uwagę? Czy to jest automatyczna zmiana, czy trzeba złożyć jakiś wniosek? Wiele osób może nie zdawać sobie sprawy, że spełnia kryteria i może otrzymać dodatkowe pieniądze. Czy ty jesteś na tej liście? Jak sprawdzić, czy się kwalifikujesz? Może przysługuje ci coś, o czym nawet nie wiesz. Dziś rozwiejemy wszystkie wątpliwości. Jeśli przepracowałeś lata przed 1999 rokiem, koniecznie zostań ze mną do końca. Wyjaśnię, jakie zmiany wprowadza ZUS, kto otrzyma wyższą emeryturę i co trzeba zrobić, aby nie przegapić tej szansy. Nie czekaj, możesz zyskać dodatkowe pieniądze, ale musisz wiedzieć, jak je otrzymać. Kliknij subskrybuj i zostań ze mną, zaraz wszystko wytłumaczę. Zastanawiasz się, co dokładnie zmienia ZUS? Czy te podwyżki dotyczą wszystkich, czy tylko wybranych osób? To pytanie zadaje sobie teraz tysiące seniorów, a ja mam dla Was najświeższe informacje. Sprawa jest poważna, bo chodzi o realne pieniądze, które mogą znacząco poprawić domowy budżet wielu emerytów. Jeśli pracowałeś przed 1999 rokiem, to istnieje duża szansa, że twoja emerytura właśnie wzrosła lub wkrótce wzrośnie. Ale nie dla wszystkich w takim samym stopniu. ZUS zmienia zasady, ale jak dokładnie? Wiele osób już teraz zastanawia się, czy te zmiany ich dotyczą. Czy wystarczy, że ktoś przepracował kilka lat przed 1999 rokiem, czy może liczy się też wysokość zarobków? Co z tymi, którzy mieli długie przerwy w pracy? Nie wszystko jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać, dlatego trzeba dokładnie przeanalizować nowe zasady. A uwierzcie mi, są one bardzo ciekawe. ZUS bierze pod uwagę przede wszystkim staż pracy oraz wysokość składek, ale w tym przypadku kluczowe jest coś jeszcze. Nie chodzi tylko o to, ile lat przepracowałeś, ale również o to, w jakim systemie emerytalnym były odprowadzane składki. Dlaczego to takie ważne? Bo przed 1999 rokiem obowiązywał inny sposób naliczania świadczeń. I to właśnie osoby z tamtego okresu mogą teraz skorzystać na tej zmianie najbardziej. No dobrze, ale skąd wzięły się te podwyżki? Czy to jakaś nowa ustawa, czy może tylko dostosowanie starych przepisów? Otóż ZUS musiał zaktualizować sposób naliczania emerytur, ponieważ dotychczasowe wyliczenia dla osób, które pracowały przed 1999 rokiem, były często niekorzystne.
Wiele osób przez lata dostawało niższe świadczenia, niż powinno. Teraz ZUS w końcu to naprawia, ale nie wszyscy wiedzą, że mogą dostać więcej pieniędzy. A to oznacza, że jeśli nie sprawdzisz, czy jesteś na tej liście, możesz po prostu stracić szansę na wyższą emeryturę. No właśnie, jak sprawdzić, czy twoja emerytura wzrośnie? Czy ZUS sam wyśle pismo, czy trzeba składać jakieś wnioski? To jedno z kluczowych pytań, bo nie każdy senior wie, jakie formalności są konieczne. Z tego, co udało mi się ustalić, ZUS w niektórych przypadkach automatycznie przeliczy emeryturę, ale nie zawsze. Są sytuacje, w których trzeba złożyć specjalny wniosek o ponowne przeliczenie świadczenia. To bardzo ważne, bo jeśli tego nie zrobisz, możesz nie dostać podwyżki, mimo że ci się należy. Jeśli więc pracowałeś przed 1999 rokiem, to koniecznie sprawdź swoje dokumenty. Możesz udać się do najbliższego oddziału ZUS albo skorzystać z platformy usług elektronicznych ZUS, gdzie znajdziesz wszystkie swoje dane. Wystarczy, że zalogujesz się na swoje konto, a tam zobaczysz, czy twoja emerytura została przeliczona. Jeśli nie, to koniecznie złóż wniosek. Ale uwaga, nie każdy dostanie podwyżkę w takiej samej wysokości. Wszystko zależy od tego, ile lat przepracowałeś, jakie miałeś zarobki i jakie składki były odprowadzane. Niektóre osoby mogą dostać tylko niewielką podwyżkę, ale są też tacy, którzy mogą liczyć na naprawdę duże wyrównanie. Niektóre przypadki pokazują, że seniorzy otrzymali nawet kilkaset złotych więcej miesięcznie. To już nie jest mała kwota, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy ceny rosną z dnia na dzień. Warto też pamiętać, że nowe zasady dotyczą nie tylko tych, którzy już są na emeryturze, ale również osób, które dopiero będą się o nią ubiegać. Jeśli jesteś blisko wieku emerytalnego i masz lata pracy sprzed 1999 roku, to koniecznie dowiedz się, jak możesz zwiększyć swoje przyszłe świadczenie. Może się okazać, że wystarczy odpowiednio złożyć wniosek, aby dostać znacznie wyższą emeryturę. A teraz bardzo ważna sprawa, co, jeśli ktoś już przeszedł na emeryturę kilka lat temu? Czy też może skorzystać z tej zmiany? Okazuje się, że tak. ZUS daje możliwość przeliczenia emerytury nawet tym osobom, które od lat pobierają świadczenia. Wystarczy złożyć wniosek o ponowne przeliczenie i przedstawić dokumenty potwierdzające staż pracy przed 1999 rokiem. Wiele osób o tym nie wie, dlatego warto o tym mówić. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tych zmian, koniecznie podziel się tym filmem. Może w twojej rodzinie, wśród znajomych są osoby, które przez lata dostawały niższe świadczenia, a teraz mogą dostać dodatkowe pieniądze. Każdy powinien wiedzieć, jakie ma prawa i jakie możliwości daje mu system emerytalny. Pamiętaj też, że jeśli masz jakiekolwiek pytania, możesz je zadać w komentarzach. Czy ktoś z Was już otrzymał podwyżkę? A może ktoś złożył wniosek i czeka na decyzję?
Dajcie znać, jakie są wasze doświadczenia, im więcej wiemy, tym lepiej możemy sobie nawzajem pomóc. Nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, bo w kolejnych odcinkach będę mówił o jeszcze innych możliwościach zwiększenia emerytury. Są sposoby na to, by legalnie i zgodnie z przepisami otrzymać więcej pieniędzy i właśnie o tym będziemy rozmawiać. Warto też zwrócić uwagę na to, jakie dokumenty są potrzebne do przeliczenia emerytury. ZUS może poprosić o potwierdzenie stażu pracy, zwłaszcza jeśli część lat przepracowałeś w małych zakładach, które mogły już nie istnieć. W takich sytuacjach warto zajrzeć do swojej dokumentacji, stare świadectwa pracy, książeczki ubezpieczeniowe, a nawet paski wypłat mogą być kluczowe w udowodnieniu przepracowanych lat. Jeśli nie masz takich dokumentów, nie martw się, istnieją sposoby, aby je odzyskać. Można zgłosić się do archiwów lub skorzystać z pomocy urzędów, które przechowują dane o zatrudnieniu. Co więcej, jeśli masz udokumentowany dłuższy staż pracy, to możesz również skorzystać z dodatkowych świadczeń. Nie każdy o tym wie, ale ZUS przewiduje różne dodatki dla seniorów, którzy przepracowali określoną liczbę lat lub wykonywali szczególne zawody. Na przykład osoby, które pracowały w trudnych warunkach, mogą liczyć na dodatkowe rekompensaty. Dlatego tak ważne jest, aby dokładnie przeanalizować swoją historię zawodową i sprawdzić, czy nie przysługuje ci coś więcej. A teraz ważne pytanie, czy te zmiany są na stałe? Czy ZUS może znowu zmienić zasady i obniżyć świadczenia? Wiele osób martwi się, że podwyżki są tymczasowe i w przyszłości wszystko wróci do starych zasad. Jednak specjaliści uspokajają, nowe przepisy mają na celu wyrównanie niesprawiedliwości w systemie emerytalnym, dlatego ich cofnięcie byłoby bardzo trudne. Oczywiście sytuacja w kraju się zmienia, a przepisy mogą ulegać modyfikacjom, ale na ten moment wszystko wskazuje na to, że podwyżki zostaną na stałe. Warto jednak pamiętać, że system emerytalny w Polsce jest skomplikowany i wciąż mogą pojawiać się nowe możliwości zwiększenia świadczeń. Dlatego tak ważne jest, aby na bieżąco śledzić informacje i wiedzieć, jakie prawa ci przysługują. Nie można liczyć na to, że ZUS sam wszystko zrobi za ciebie, czasem wystarczy jedno pismo, jedno spotkanie w urzędzie, aby znacząco zwiększyć swoją emeryturę. Jeśli jeszcze nie sprawdziłeś, czy twoje świadczenie zostało przeliczone, to nie zwlekaj. Może się okazać, że już teraz należy ci się podwyżka, a ty nawet o tym nie wiesz. Sprawdzenie tej informacji nic nie kosztuje, a możesz zyskać naprawdę sporo. A jeśli masz jakiekolwiek pytania, koniecznie napisz je w komentarzu, postaram się na nie odpowiedzieć w kolejnym filmie. Na koniec jeszcze jedna sprawa, jeśli interesują Cię inne sposoby na zwiększenie emerytury, to wkrótce przygotuję kolejne materiały na ten temat. Są jeszcze inne programy i dodatki, które mogą Ci się należeć, a wiele osób po prostu o nich nie wie. Dlatego jeśli nie chcesz tego przegapić, kliknij subskrypcję i dzwoneczek, dzięki temu YouTube powiadomi Cię o nowym filmie. Pamiętaj też, że wiele osób, które przeszły na wcześniejszą emeryturę, może skorzystać z dodatkowych przeliczeń. Jeśli pracowałeś po osiągnięciu wieku emerytalnego i nadal odprowadzałeś składki, masz prawo do ponownego przeliczenia emerytury.
Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy i traci szansę na podwyżkę. Wystarczy złożyć odpowiedni wniosek, a ZUS powinien uwzględnić nowe składki i zwiększyć Twoje świadczenie. Na koniec mam jeszcze jedno pytanie, czy są wśród Was osoby, które już skorzystały z tej zmiany? Może ktoś z Was dostał już decyzję o wyższej emeryturze? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach, bo to może pomóc innym widzom. Wspólnie możemy wyjaśnić wszelkie wątpliwości i sprawić, że nikt nie przegapi swojej szansy na dodatkowe pieniądze. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, bo w kolejnych filmach będę omawiał kolejne sposoby na zwiększenie emerytury. Nie przegap okazji, by dowiedzieć się więcej i wykorzystać każdą możliwość, jaką daje system. Kliknij dzwoneczek, aby YouTube powiadomił Cię o nowym filmie. Widzimy się już wkrótce.